Aby wydrukować etykietę logistyczną, musimy wybrać zakładkę Drukowanie, a następnie kliknąć opcję Nowy wydruk. Pojawia się nam okienko, w którym możemy uzupełnić atrybuty naszego nośnika. W pierwszym kroku należy zdefiniować, jakie produkty znajdują się na palecie. Jeżeli jest to paleta jednorodna, to dodajemy tylko jeden produkt. W przypadku palet niejednorodnych, dodajemy wszystkie produkty, które znajdują się na palecie. Po wybraniu opcji Dodaj produkt, mamy możliwość wyboru produktu z listy produktów zdefiniowanych w kartotece asortymentów, lub możemy z tego poziomu dodać nowy produkt, którego wcześniej nie dodawaliśmy. Po wyborze produktu, możemy zmodyfikować sobie domyślne atrybuty danego produktu, jak również zdefiniować numer seryjny i numer partii. Po dodaniu asortymentu, możemy jeszcze wybrać opcję, aby data ważności była reprezentowana tylko przez miesiąc i rok. System domyślnie podpowiada numer nośnika, który zostanie wygenerowany jako następny, ale w szczególnych przypadkach można zmienić ten numer, wprowadzając tą wartość ręcznie. W tym celu należy zaznaczyć opcję Wpisz ręcznie. W kolejnym kroku możemy przypisać do nośnika informację o kontrahentach, czyli od kogo towar został kupiony lub do kogo ten towar powinien zostać wysłany. W następnej sekcji możemy zdefiniować atrybuty całego nośnika, takie jak partia, numer zamówienia oraz dodatkowe pola. W prawej części okna musimy wybrać szablon etykiety, który chcemy użyć. Po wybraniu, w przypadku etykiet graficznych pojawi się nam jej podgląd, a w przypadku etykiet tekstowych będzie wyświetlony tekst skryptu do wysłania na drukarkę. Poniżej podglądu etykiety mamy informacje statystyczne o palecie, takie jak waga netto, waga brutto oraz ilość całkowita towarów na palecie. Ostatnim krokiem jest zdefiniowanie, ile kolejnych nośników chcemy wygenerować oraz ile kopii etykiet dla każdego nośnika powinniśmy wydrukować. Następnie z listy wybieramy drukarkę i wybieramy opcję Drukuj etykiety. System umożliwia zapamiętanie wprowadzonych wartości w tak zwaną definicję. Dzięki temu, generując po raz kolejny etykiety dla tego zestawu danych, nie musimy wszystkiego ponownie wypełniać. Wystarczy, że na okienku wydruku wybierzemy opcję Zapisz definicję, a następnie w okienku, które się pojawi, wpiszemy nazwę definicji i zapiszemy. Po zamknięciu okienka wydruku i otworzeniu go ponownie, możemy z listy rozwijalnej wybrać zdefiniowaną definicję. System automatycznie uzupełni formatkę danymi, zapisanymi wcześniej przy tworzeniu definicji. Dzięki temu wystarczy, że zdefiniujemy ilość etykiet i kopii etykiet oraz drukarkę i wybierzemy opcję wydruku etykiet.